Dzień dobry, witam Państwa dzisiaj w piątek, koniec tygodnia, więc trochę podsumowań, ale i też oczywiście tematy bieżące. Temat numer 1, dolar powrócił do łask. Dolar znów jest tą walutą, którą chcą wszyscy mieć i o tym pogadamy sobie dzisiaj, dlaczego tak się dzieje i czy to rzeczywiście jest ta zmiana trendu, o której Państwu od kilku dni tutaj w programie mówiłem. Ale zanim to będzie, to oczywiście jak zawsze plansza z zastrzeżeniami prawnymi, w dużym skrócie, żeby się nie rozgadywać. To, co za chwilkę będą Państwo słyszeli, widzieli, komentowali, to nie są rekomendacje, to są przemyślenia autora, które są wyrazem jego wiedzy i Państwo wykorzystujecie te informacje na własne ryzyko i własną odpowiedzialność. Generalnie myślę, że warto czasami posłuchać osoby, która na rynku jest długo. W dużym skrócie 27 lat, jeżeli chodzi o rynek giełdowy i 19 lat, jeżeli chodzi o pisanie komentarzy walutowych, tak? Te komentarze mogą Państwo znaleźć na stronie www.bossafx.pl, ale i też gdzieś tam w mediach, także zachęcam też do czytania. Jeżeli chodzi o kontakt ze mną, m.rogalski@bossa.pl, plus social media i plus jak zawsze czat na żywo. To jak na razie widzę jest cisza dzisiaj, więc albo coś tu się mi popsuło, albo po prostu nikt z Państwa nic nie pisze. A jakoś tak się dziwnie coś składa, że trochę mnie to zdziwiło. No ale dobra. Jakby co, to czat wydaje mi się, że jest włączony, więc można pisać, a jeżeli... O, mam teraz, napisała pani Ewa, witam. Dzień dobry, napisał użytkownik Investo, więc widzę, że działa. Jakby co, to można też wysyłać maile m.rogalski@bossa.pl. Dzisiaj o tym, że dolar ma się dobrze i dlaczego tak się dzieje, to wytłumaczyłem w pierwszym punkcie. Oczekiwania na to, żeby Fed się wcześniej jakoś wycofał z tej agresywnej polityki, są błędne. Ja osobiście byłem nieco zdziwiony tym, że Fed uznał, znaczy Fed, rynek uznał, że zapiski Fedu, które poznaliśmy w środę wieczorem, że one były gołębie.
Dla mnie nie było głębi. Tam po prostu było powiedziane, że Fed będzie robił swoje. Oczywiście były wtrącenia, że Fed będzie ostrożniejszy, że większość członków Fedu uważa, że jakby te ruchy mogą być nadmierne, więc tam było ryzyko, że może to zaszkodzić. I tam gdzieś się przewijało oczywiście to, że Fed będzie zwracał większą uwagę na dane. Natomiast to są tak zwane bezpieczniki. Tak? Zawsze one muszą być, jak bank centralny się komunikuje, więc mówi, że ja będę robił swoje, ale zwracam uwagę na to, na to i na to. Natomiast ja nie doszukałem się w zapiskach jakichś sformułowań o tym, że Fed mógłby nieco spasować. Oczywiście to, że Fed nieco spasuje, to rynek sobie wycenia, tak? I to rynek sobie wycenia chociażby tutaj, po tym naszym wykresie, który ja Państwu pokazuję od pewnego czasu, tak? 54% szans na to, że podwyżka będzie 50-punktowa i 45% szans, że ona wyniesie jednak 75 punktów, tak? Do posiedzenia Fedu zostało jeszcze trochę czasu, bo to 33 dni, 9 godzin i tak dalej. Właśnie, to jest ponad miesiąc. W tym czasie my poznamy jeszcze dane z rynku pracy za sierpień, poznamy inflację za sierpień, czyli zobaczymy, na ile ona spada, no bo w czerwcu była niby górka, w lipcu te dane były niższe i tak dalej. Natomiast to, co członkowie Fedu mówią, mówią moim zdaniem bardzo dobrze, tak? Mówią o tym, że jeszcze jest wiele do zrobienia i tak naprawdę ten przekaz, który Fed teraz kieruje na rynki, jest taki. Słuchajcie, inflacja może nieco spadła, ale pozostanie wysoko. I my musimy dalej robić swoje, tak? My musimy pokazać, że chcemy tą inflację sprowadzić niżej, tak? Jeżeli się zaczniemy zbyt wcześnie wycofywać z tej agresywnej polityki, to utrwalimy inflację na wysokich poziomach i jeszcze nam potem odskoczy do góry, tak? Kolejną falą. I tego nie chcemy, tak? Tak naprawdę to na tym się skupia przekaz Fedu. Ktoś powie, że Fed teraz naprawia swoje błędy. Pewnie i tak będzie miał rację. Dlaczego? W roku 2000, 2021 ja mówiłem o tym, że taka polityka, którą Fed wtedy prowadził, doprowadzi do tego, że inflacja nam wybuchnie bardzo, że tak powiem, z bardzo silną mocą. Tak? Oczywiście po drodze wojna w Ukrainie, ale to jest dodatek. To nie jest przyczyna, to jest dodatek do tego, co banki centralne narobiły wcześniej. Tak? Dodruk pieniądza gigantyczny i to spowodowało właśnie, tak, tą wysoką inflację.
Więc teraz Fed pewnie będzie przeginał w drugą stronę, tak? Wcześniej się zgapił i za późno zaczął działać, a teraz przegnie za bardzo i pewnie sprowadzi jakąś recesję do USA. I przyszły rok, czyli 2023, tutaj może być w tym temacie interesujący. Jeden z panów wysłał mi parę dni temu takie pytania, czy jakie są warunki do tego, żeby Stany uniknęły jakiejś głębokiej recesji, czy jakie są szanse na miękkie lądowanie gospodarki. No, na razie sytuacja wydaje się być taka, że te dane, które się pojawiają, czyli rynek pracy i tutaj te dane, które pozostałe z gospodarki amerykańskiej, one zdaje się pokazywać, że rynek idzie w to miękkie lądowanie. Natomiast jeżeli Fed przegnie i jeszcze się pojawią jakieś inne czynniki, na przykład to, że zobaczymy mocne hamowanie w Europie, w Azji, czyli u tych partnerów handlowych Stanów, to to też się przeniesie na sytuację w USA. Niemniej uważam, że Stany wejdą w tą recesję jako ostatnie. I to powoduje, że dolar na razie jest silny, tak? Dolar zacznie tracić wtedy, kiedy Stany zaczną wchodzić w poważną recesję. Wtedy się ten trend odwróci, tak? Na razie tego nie widać. No i teraz spójrzcie Państwo na wykresy. Teraz dolar jen, ale ja pokażę teraz koszyk dolara, bo tydzień się kończy, więc warto sobie takie podsumowanie zrobić. I co mamy? Mamy, proszę Państwa, potwierdzenie istotności przyspieszonej linii trendu. Tak? Ona była naruszona w zeszłym tygodniu na chwilę, jak się okazało, i tutaj widać wyraźnie, że dolar dominuje. Oczywiście ruch jest duży, więc pewnie w przyszłym tygodniu tam się coś po drodze zatnie i będą jakieś takie ruchy góra, dół, góra, dół. Zwłaszcza że docieramy też w okolice jakiegoś oporu, tak? Można go w ten sposób sobie też oznaczyć. Więc tu się troszkę popyt może zaciąć, tak? I może mieć takie troszkę jakby oscylacji w miejscu. Natomiast oczywiście jeszcze druga sprawa, wskaźniki. One w perspektywie średnioterminowej i tak dalej nie są za dobre, tak? To widać, że rynek odbił do góry, a wskaźniki nie za bardzo. Wskaźniki kuleją, tak? Wskaźniki rysują dywergencję. I są takie sytuacje, że mamy ruch do góry przy dywergencjach na wskaźnikach. Być może też ten ruch do góry może być gwałtowny. Też taka sytuacja może mieć miejsce, czyli ten postój, który co mówię teraz, być może będzie bardzo krótki.
I wtedy mamy szybki ruch do góry, a tu mamy dywergencję. Oczywiście, żeby dolar dalej się gwałtownie umacniał, potrzebny byłby jeszcze jakiś dodatkowy katalizator ruchu, tak? Nie wiem, coś, co się wydarzy na świecie, co jeszcze ściąga kapitały do dolara, czyli coś, co jeszcze potęguje tryb risk-off, tak? Bo dolar korzysta na polityce Fedu i też korzysta na risk-off, czyli na ucieczce inwestorów od aktywów ryzykownych. Ale na razie mówię, na razie tutaj jakaś teza o tym, że dolar mógłby zacząć odpadać w dół, czyli coś tego typu, to jest, uwaga, zbyt wczesne myślenie, tak? To, co powinniśmy się nauczyć, będąc na rynku walutowym, czy też giełdowym, surowcowym, nauczyć się łapać momentum. To nie jest, znaczy, to nie polega na tym, żebyśmy łapali idealnie górki i dołki, tylko czuli właściwe momentum, tak? Teraz momentum jest wzrostowe w dolarze i szukanie powodów, żeby ono się zmieniło, to jest zbyt wczesne, tak? W przyszłym tygodniu będziemy mieć takie wydarzenie jak sympozjum Fedu w Jackson Hole. To jest takie coroczne spotkanie, troszkę bym powiedział bardziej naukowe, no ale kilka lat temu, że tak powiem, kilka lat temu Ben Bernanke zrobił z tego jakby dodatkową taką tubę do informowania o tym, co Fed będzie robił. Więc stąd też wystąpienia szefa Fedu na Jackson Hole są traktowane poważnie i tutaj na to warto zwrócić będzie uwagę. Natomiast ja bym nie oczekiwał tego, że Jerome Powell zrobi jakieś duże expose i powie, że będziemy się za chwilę na jesieni wycofywali z tej agresywnej polityki, bo boimy się recesji. Nie, sądzę, że Jerome Powell tego nie zrobi, ponieważ no to by trochę stało w sprzeczności z tym, co mówią koledzy. Więc rynek może właśnie po Jackson Hole być zawiedziony tym, że Powell nie jest gołębi i dolar jeszcze bardziej wtedy by ciągnął nam do góry. Przypomnę, Jackson Hole zaczyna się w czwartek i bodajże w piątek właśnie jest to wystąpienie Powella. Ja też dokładnie sprawdzę, żeby nie powiedzieć Państwu błędu, bo to może być piątek wieczorem albo sobota rano, ale raczej stawiam, że to jest piątek wieczorem. Tu widzę, no tak, tu widzę, że jeszcze nie mam tej informacji, ale pewnie będę miał już w poniedziałek, więc o tym już Państwu dokładnie powiem. Dobrze, wracamy sobie teraz jeszcze do drugiej sprawy.
Czyli pokażemy giełdę, bo giełda zaczęła zakręcać, tak? Zakręcać w dół, czyli okazuje się, że ten magiczny wykres zaczyna działać, tak? Czyli tutaj przy 4330, 4300 generalnie już siły nie było. Naciągnięcie wózka do góry i też bardzo to się ładnie zbiega, jak Państwo widzą, z tymi liniami średnioterminowymi na wykresie tygodniowym SP500. I teraz to, co będzie ważne, to to, jak się rynek zachowa przy poziomie 4220. Jeżeli będzie go wybijał dołem, no to już jest potwierdzenie tego, że zaczynamy rysować coś takiego. Tak? To oczywiście nie musi być jednym ciągiem, może być z jakimiś przerwami, z korektami, ale myślę, że to jest początek fali, która raczej, mówię, tak bym to stawiał, sprowadzi nas poniżej dołka z czerwca i że to będzie właśnie ta fala recesyjna, tak, która już będzie jakby dyskontowaniem tej przyszłorocznej recesji w USA. Przypomnę, że rynki są sprytniejsze niż my i rynki dyskontują średnio o pół roku coś wcześniej, tak? Czyli jak będzie mowa już o recesji, to już będzie po spadkach, tak? To tak z reguły bywa. Dobrze, idziemy dalej. A właśnie, jeżeli będziemy widzieli spadki na giełdach, to dodatkowe wsparcie dla dolara nam się wtedy pojawia. Dawno nie było tutaj DAX-a, akurat o to nie pytacie, ale mogę to dorzucić. DAX, o proszę bardzo, też bardzo, bardzo ładnie to się tutaj nam ułożyło. DAX sobie zakręcił też przy takiej średnioterminowej linii spadkowej, bo to linia łącząca szczyt z początku roku, ze stycznia, ze szczytem z czerwca i przy tym 13 900 tam 20 się to zakręciło i zaczynamy moim zdaniem szorować w dół, wskaźniki ułożone pod spadki, MACD, sygnał sprzedaży, RSI wybił się tutaj teraz w dół, potwierdzając to, Traders Dynamic Index również wybił się w dół przez średnie, więc mamy ułożenie do spadków. Dobrze, idziemy na waluty. Euro-dolar.
Też tu właśnie zadałem takie pytanie Państwu, że euro-dolar coraz bliżej parytetu i dolar złoty też wysoko. I co dalej? No właśnie, euro-dolar brutalnie pokazał to, że linia spadkowa trendu obowiązuje cały czas i naruszenia to jest jakiś fuck up, po prostu zwyczajna pułapka. I parytet coraz, coraz bliżej. Pytanie, czy nie w przyszłym tygodniu nie będzie naruszany, czyli znów nawet postawiłem tak odważną tezę, czy w przyszłym tygodniu nie będzie sprawdzenia dołka. Dołka przy 0,9952 z 14 lipca. Dlaczego? Ponieważ rynek w przypadku euro dolara działa na zasadzie samospełniającej się przepowiedni. Po prostu codziennie widzimy tezy głównie płynące ze strony Niemiec, ponure prognozy, ponure perspektywy, komentarze, same negatywy i rynek się nakręca. Natomiast to też nie jest tak, że euro to jest najsłabsza waluta i tak dalej, bo nie ukrywam, że spojrzałem sobie tutaj dzisiaj z ciekawości na parę, która, proszę Państwa, też jest ciekawą parą, chociaż akurat rzadko może je pokazujemy. To jest euro do funta. I tutaj euro do funta w tym tygodniu pokazuje siłę, czyli funt, mimo tej rekordowej inflacji, która jest w Wielkiej Brytanii, przypomnę, że w lipcu ceny przekroczyły 10%. Oczekiwania są na to, że Bank Anglii zacznie podwyższać stopy w tempie pół punkta procentowego, ale jakoś to wcale tego naszego funta nie wspiera, więc nawet euro wygrywa z funtem, tak? Więc to też daje do myślenia. A nasz wspomniany funt dolar jest tutaj, jak widać, spadki przyspieszają, na to mają wpływ też wskaźniki nastrojów, które są fatalne, jeśli chodzi o Wielką Brytanię. Ja tak osobiście tutaj uważam, że Brexit narobił dużo złego. Sprawił, że Wielka Brytania staje się coraz bardziej peryferyjnym krajem, niestety. Więc to też nie pomaga. Natomiast no, technicznie tutaj były próby podejścia, odbicie od spadkowej linii trendu długoterminowej miało miejsce tydzień temu ponad i rynek idzie swoim trybem, więc 17 50 nas czeka, tak, jeżeli chodzi o parę funt dolar w przyszłym tygodniu. Teraz będzie troszkę o antypodach, bo one są bardzo, bardzo słabe, ale zanim to będzie, to jeszcze pokażę tylko jeszcze jedną rzecz. Para, która w najlepszym stopniu odzwierciedla to, co jakby dzieje się wokół Fedu. Dolar jen, tak? Przy zerowych stopach w Japonii i chorej polityce Banku Japonii liczy się głównie to, co mamy wokół Fedu, rentowności obligacji 2,90, o przepraszam, to się coś przesunęło, 2,93 i one przyspieszają, tak? Czyli myślę, że w przyszłym tygodniu będzie sprawdzanie bariery 3,0. Oczywiście każdy wyższy poziom na rentownościach obligacji amerykańskich to coraz wyższy poziom dolar jena. Technicznie dolar jen wybił się przez 135,50 i to jest teraz wsparcie. Jeszcze jak się wybije przez 136,70, tutaj te opory, które nas trzymały w czerwcu, no to myślę, że będziemy mogli wtedy zrobić co? To będziemy mogli zrobić, proszę Państwa, wydłużyć falę, czy wydłużyć linię wzrostową trendu. Proszę bardzo, dorysować sobie do niej coś takiego i mamy 139,40, czyli mamy oczekiwanie na retest szczytu, który był w połowie lipca. Dobrze, właśnie, antypody. Antypody mają najgorszy wynik w tym tygodniu. Tutaj jak sobie ustawimy na naszej stronie bossa.pl, ustawimy sobie takie narzędzie, gdzie możemy porównywać stopę zwrotu, no to widzimy, że za ten tydzień forint, tak, ale pomijając te takie waluty drugiej, trzeciej ligi, to z G10 to antypody, tak? NZD, AUD, korona szwedzka, czyli tutaj już skandynawski, ale generalnie antypody mają się fatalnie. Skąd to się bierze? Poznaliśmy dzisiaj w nocy dane na temat bilansu handlowego Nowej Zelandii, fatalne dane. I coś ciekawe, w tym tygodniu miała miejsce też podwyżka stóp procentowych. Tak, to nie jest błąd. Stopy w Nowej Zelandii są już na poziomie 3%.
Ale nic z tego, tak powiem, nie wynika, tak? Czyli NZD USD wybił się z kanału wzrostowego i szoruje konsekwentnie do dołu. To też jest moim zdaniem problem tego, co się dzieje w Chinach, tak? Tego, że Chiny jakoś nie mogą się podnieść. W tym tygodniu przyszły rewizje prognoz gospodarczych dla Chin, czyli niższego PKB, tak spodziewały się banki amerykańskie. I generalnie sytuacja w Azji też na to rzutuje, tak? Więc tutaj NZD, USD no nie ma dobrych, dobrych prognoz. Oczywiście w krótkim terminie jest też na przykład możliwe to, że być może zatrzymamy się na chwilę i zrobimy jakiegoś ząbka, ale mnie ząbki nie interesują, tak? Ja zawsze jak patrzę, to patrzę w średnim terminie, a tutaj po takim zachowaniu się rynku teraz uważam, że prawdopodobieństwo testowania tego dołka z połowy lipca stało się o wiele, o wiele większe, tak? Czyli 0,61, tam nieco poniżej, te poziomy znów będą w cenie. A jeżeli chodzi o AUD USD, no podobnie jak NZD USD, taki troszkę brat bliźniak. Tutaj mamy natomiast tak, mieliśmy trochę danych z Australii, dane niestety słabe, rozczarowujące, pokazujące, że RBA będzie bardziej ostrożniejszy, tak, że jednak spowolnienie gospodarcze w Australii się pojawia szybciej niż to się mogło wydawać. I też zwrócę Państwa uwagę na to, że na początku sierpnia, jak był komunikat Banku Australii, tam można było znaleźć to, że Bank Centralny oczekuje szczytu inflacji już niedługo i oczekuje tego, że w przyszłym roku inflacja w Australii będzie już wracała w stronę celu, tak? Czyli to by sugerowało, że właśnie polityka Banku Australii nie musi być już taka bardzo agresywna. I to też tłumaczy, tak, dlaczego AUD USD spada. No i niestety, ale tutaj również widziałbym spadki gdzieś w okolice właśnie tego, co było w połowie lipca, 0,6680. Po drodze oczywiście potwierdzenie tego to będzie naruszenie dołków przy 0,6230, ale generalnie no to jest ten kierunek, tak? Nie mówię, że za 2-3 dni, ale generalnie kwestia paru tygodni to pewnie może i szybciej. Dobrze. Tak, a propos naszego regionu, forint, najgorsza waluta tego tygodnia.
6% straty do dolara. Więc to też rzeczywiście nie jest fajnie, ale to, że waluty, że w tej czołówce jest forint, że jest złoty, to też nie jest przypadek, też to jest korona czeska, tak? Po prostu nasz region będzie mocno tracił na tym, że w strefie euro będzie recesja, tak? I to niestety jest tego wytłumaczenie, tak? Że spadek euro-dolara to spadek dolara, ale u nas jest to zwielokrotniane. Oczywiście plus wszystkie czynniki polityczne, które się pojawiają w przypadku złotego. No niestety, to co Państwu mówiłem 2 dni temu, jeżeli prezes NBP angażuje się w politykę, no to to nie jest dobre, tak? Przypomnę tutaj wywiad prezesa Glapińskiego, w którym krytykuje Donalda Tuska. To nie jest właściwe. No i plus oczywiście dane z Polski, które były w tym tygodniu, dane były słabe, PKB, wszyscyśmy widzieli. Dyskusja o zakończeniu cyklu podwyżek stóp procentowych w Polsce będzie bardzo teraz gorąca i burzliwa. Natomiast właśnie, zakończenie czy dłuższa pauza? Jak dla mnie powinna być dłuższa pauza, tak? Bo to nie jest tak, że jest zakończenie, jeżeli będziemy widzieli dalsze podwyżki przez FED i tak dalej, no to tutaj właśnie brak podwyżek dalej może rodzić to, że złoty będzie słaby. Koszyk potwierdził to, że powracamy do spadków. I teraz co widzimy na poszczególnych parach? Euro złoty 4,75, czyli wybite 4,72, 4,73. Bardzo mocny tutaj ruch potwierdzający to, co widać. Też po RSI 9 było wcześniej. I pytania, czy to koniec? Nie, to się rozkręca. Tak? Czyli to jest ruch, który nas powinien wynieść w okolice szczytów, które były w połowie lipca. 4,85. Nawet nie wiem, czy nie wyżej, tak? W jakim tempie? Zobaczymy, ale to raczej nie jest, nie będziemy czekali długo. Myślę, że to będzie kwestia do kilku tygodni, żeby 4,85 się pojawiało. Dolar złoty już na zakończenie, bo nasz czas goni. Mamy tutaj 4,71 i to również retest 4,85 bliski. Oczywiście po drodze mogą być jakieś przystanki niewielkie, ale to są tylko przystanki, tak, które mogą być okazją do tego, żeby gdzieś tam sobie wskoczyć do tego <coughs> naszego pociągu. Dobrze, kończymy. Do zobaczenia do poniedziałku. Pozdrawiam.